Oto doskonale wam znany pusty słoik X X L, a oto my, myślący czym po nagraniu ponad dwudziestu odcinków tej serii moglibyśmy go wypełnić.
A słoik Kinder nagrywaliśmy?
Nagrywaliśmy, no był już. A Biedronka?
Nagrywaliśmy.
Była.
Mhm. Haribo?
Było. Ty, a jakby zrobić tak, że to znani youtuberzy będą robili nam słoiki?
Słoik youtubera?
Słoik youtubera, no to byłoby dobre. Mniej więcej w taki właśnie sposób powstał pomysł na nową miniserię związaną ze słoikiem X X L, którą zaczniemy sobie od słoika Jawora.
Dzień dobry.
Jak wiecie, napisałem do Pawła, żeby podrzucił nam listę swoich ulubionych i znienawidzonych rzeczy i no pierwsze co odpisał to oho, ale będzie ostro. I właśnie, fajne w tej miniserii, o ile oczywiście wam się ona spodoba i będziecie chcieli widzieć kolejne słoiki znanych youtuberów, będzie to, że poza ściganiem się kto z nas da radę szybciej zjeść dany słoik, będziemy też mogli zobaczyć, jakie są ulubione i znienawidzone rzeczy przez danego youtubera. W tej chwili na ekranie macie listę dwunastu kategorii, które przesłałem Jaworowi, tak żeby odesłał mi po jednym produkcie, no dla każdej z nich i powiem wam, że niektóre mocno was zaskoczą. Ale zanim pojedziemy do sklepu i kupimy wszystko to, co Jawor nam przesłał, to strzelcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem, bo jeśli dobijecie tutaj dwadzieścia pięć tysięcy lajków, no to nagramy kolejny odcinek jakiegoś znanego youtubera i właśnie możecie pisać w komentarzu, kogo proponujecie. A jeśli jesteście nowi i nie chcecie tego filmu przegapić, to zasubskrybujcie koniecznie mój kanał, robiąc to samo, co w tej chwili widzicie na palcu, tyle tylko, że tam na dole pod ekranem obok mojego awatara. No dobra, jak widzicie, podjechaliśmy pod Lidla i musimy zacząć konkretnie tutaj, dlatego że Paweł napisał, że jego ulubione żelki są właśnie z tego sklepu. Ale żelki to nie jest pierwsza kategoria, jak widzicie, zaczniemy od ulubionego batona Jawora, którym jest trzy bit. Powiem wam, że byłem w szoku, bo no nie myślałem, że Paweł je trzy bity, nigdy go chyba z tym batonem nie widziałem, ale jak widzicie, Paweł napisał mi, że ten trzy bit to chyba ostatni jego ulubiony baton, więc może coś się zmieniło. Nieważne, ważne, że mamy już wziętego i idziemy teraz po ulubione żelki Pawła, czyli spaghettini truskawkowe z Lidla. No i są, jak widzicie, spaghettini sour, one są kwaśne, więc powinny być dobre. Bierzemy oczywiście dwie paczki, jedną do mojego słoika, drugą do słoika Natalii. I trzecią kategorią były ulubione chipsy. Według Pawła są to Lay's Strongi ser plus ostra papryka, ale niestety, jak widzicie, w Lidlu są tylko Lay's Strong Chili and Lime, więc musimy jechać gdzie indziej. No dobra, po ponad dwóch godzinach jeżdżenia po całym mieście udało się kupić wszystko to, o czym Jawor nam pisał i wygląda to wszystko mniej więcej tak. Lecąc po kolei kategoriami, mamy tak, ulubiony baton Jawora, który już widzieliście, jest to trzy bit. Spaghettini z Lidla też widzieliście. Dalej udało się, jak widzicie, kupić jego ulubione chipsy, czyli Lay's Strong Cheese and Cayenne i jak widzicie, mamy tutaj informację, że są one piekielnie ostre. Czwarta kategoria to były lody. Jak widzicie, Jawor napisał, że jego ulubione to truskawkowe, obojętnie jakie, więc wzięliśmy truskawkowe rożki koral. Piąta kategoria to była ulubiona rzecz z McDonald's i tutaj się zdziwiłem, bo Jawor napisał, że Big Mac, więc no oczywiście Big Maca kupiliśmy, ale myślałem, że Jawor lubi bardziej coś na ostro, chociaż chyba w Macu już teraz nie ma, nie? Za bardzo ostrych burgerów. Szósta kategoria to ulubiona rzecz z K F C. Mamy tutaj Zinger z dodatkowym serem i no jego też udało się kupić. Ulubiony napój gazowany Pawła to Pepsi i Pepsi oczywiście mamy. Paweł zawsze pije w puszce, więc kupiliśmy też w puszce. Ulubiony napój niegazowany Jawora to Arizona klasyczna i ją też udało się dostać, co prawda w puszce, nie w butelce, ale no smak jest ten sam. Ulubiony owoc to co ciekawe truskawki, jak widzicie truskawki też mamy i powiem wam, że No to może być dla mnie jedna z trudniejszych rzeczy. Dla Natalii trudna może być za to papryczka jalapeno, bo to jest Pawła ulubione warzywo i... O, ona jest tutaj. Trochę słabo ją widać, bo jest mega ciemna, ale no jest. Jedenasta kategoria to była znienawidzona rzecz i Paweł napisał, że nienawidzi Twixa słony karmel. Napisał, że jest ohydny i że w ogóle wszystko, co ze słonym karmelem mu nie smakuje. Jak widzicie, dokładnie tego Twixa udało się kupić, więc no nie ma problemu. No i kategoria dwunasta, ostatnia, to znienawidzona słona rzecz i Paweł napisał, że, że lubi raczej wszystko co słone, ale niżej zmienił zdanie i napisał, że no nie lubi słonecznika solonego. Solony słonecznik udało się kupić i to też będzie, słuchajcie, mocno utrudniająca nam dzisiaj rzecz, ale zanim zaczniemy to wszystko jeść i pić, to no musimy najpierw schować to do naszych słoików. No dobra widzowie, udało się, jak widzicie, z małymi problemami, ale wsadzić wszystko do słoika, o ile można uznać to za wsadzone, ale...
Jest, jest, trzyma się tutaj.
Nie no, trzyma się, stoi, więc jest git. I w sumie baliśmy się, czy nie będzie za mało kategorii, ale więcej i tak by się po prostu nie zmieściło. No dobra, słoiki jak widzicie przygotowane, nie ma w nich tylko lodów, które schowaliśmy no póki co do zamrażalnika, żeby wiecie, się nie roztopiały niepotrzebnie. Natalia gotowa?
Gotowa, mega głodna, ale trochę boję się tych ostrych rzeczy. Tak myślałam, że jak Jawor będzie robił słoik, to będą rzeczy z jalapeno i się nie pomyliłam.
Ale to dobrze, bo ostatni odcinek ty wygrałaś, więc może dzisiaj uda mi się zrewanżować, ale dwadzieścia minut do pierwszego zakręcenia kołem fortuny, czas start!
Ja w dzisiejszym odcinku zaczynam sobie od dania obiadowego i chyba zjem sobie zingera, bo tak szczerze to nie pamiętam, kiedy jadłam zingera.
Bez kitu, no dawno nie jedliśmy.
Chyba z rok temu albo jeszcze dawniej.
My w ogóle w K F C rzadko jemy, ale to jest dobry pomysł, żeby zacząć od czegoś obiadowego, bo jest jak widzicie osiemnasta czterdzieści sześć, a no my tak naprawdę jesteśmy dzisiaj tylko na śniadaniu. Ale ja zrobię trochę inaczej niż Natalia, nie będę brał Zingera, tylko wezmę Big Maca, którego o, przełożyliśmy do folii aluminiowej, żeby zmieścił nam się w słoiku. I ja zacznę od niego, dlatego że w środku są pikle, za którymi ja nie przepadam, więc jak zjem tego burgera, to potem będę mógł zagryźć je, o, tym Zingerem, który je Natalia, dobry.
Mhm.
Uuu, tutaj widzę sprytne zagranie z Pepsi, ale dobra, widzowie, nie ma co, odkładam aparat na statyw, bo póki co przegrywam, a nie może tak być. No dobra, Big Mac zjedzony, powiem wam, że jestem w szoku, bo bardzo dawno Big Maca nie jadłem, a jest naprawdę dobry, nawet z tymi piklami i mogę sobie już go tutaj odznaczyć. O, to była trzecia najbardziej kaloryczna rzecz z tego słoika, yy, później są tylko strongi i żelki? I żelki mają więcej niż chipsy, czajcie widzowie?
To prawda, żelki są mega kaloryczne, dlatego ja zacznę je jeść i co ciekawe, to jest mega wybór Pawła. Ja lubię te żelki na maksa.
Tak, Natalia lubi, chociaż my ich nie jemy za często, nie? My bardziej jemy, znaczy podobne, ale innej firmy.
Tak, ale często je kupowałam kiedyś, pamiętasz?
No miałaś taką fazę na nie, faktycznie, tylko no właśnie trzeba uważać z tym cukrem, nie? Bo one się sypią strasznie, jak się je je. Tak prawdę mówiąc, widzowie, to tego Big Maca zjadłem, ale ledwo go poczułem, więc wezmę sobie chyba od razu Zingera, zjem też jego, wtedy obiad będę miał z głowy i no będę mógł zająć się resztą rzeczy z innych kategorii. Słuchajcie, otworzyłem już Zingera, tak na niego patrzę, mówię, jakiś taki biedny trochę, nie? W porównaniu do tego Big Maca to no nie ma zbyt wiele rzeczy w środku, ale wpadłem na trzysta I Q pomysł i stwierdziłem, że trochę tego burgera stuninguję i dorzucę do środka papryczkę jalapeno. Natalia, mogę tak, nie?
No możesz, bo zjesz ją jakby, nie?
No właśnie, trochę w innej konsystencji, jakby w połączeniu z burgerem, ale no nikt nie mówił, że nie można mieszać, tak samo, o!
Ale to jest w sumie dobry pomysł, Karol.
Tak samo mieszamy sobie na przykład Pepsi z burgerem, tylko... Ja nie chcę nic mówić, Natalia, ale ty do tego swojego Big Maca chyba już nie zmieścisz tej papryczki, bo tam jest tyle rzeczy, że szok. Słuchajcie, nigdy w życiu nie kroiłem papryczki jalapeno, tak szczerze wam powiem. Nie wiem, jak grube to powinno być, ale o, chyba mniej więcej takie dają do burgera.
Uuu, <laughs> to wygląda dosyć ostro.
No właśnie.
Ja tutaj w międzyczasie wcinam te żelki, ale powiem wam, że ich jest tyle w tej paczce, że jem je, a praktycznie nic nie ubyło.
No dobra, papryczki pokrojone i teraz muszę, o, dorzucić sobie je na burgera i będzie ich tyle, że... Ja nie wiem, Natalia, czy ja będę czuł smak tego zingera tak naprawdę.
Wydaje mi się, że będziesz czuł bardzo ostry smak.
No właśnie, dobra, czyli te dupki, czekaj, to jeszcze wsadzę, ale tego już nie, co? Chyba nie...
Tak, okej, no to już je, i tak będzie zaliczone, jak to zjesz.
Dobra, uwaga, czas na próbę mojego zupgrade'owanego burgera.
Słyszę, jak one chrupią.
Hmm, o, dobra, teraz czuję. Jest delikatnie pikantne, ale do zjedzenia. Jalapeno jeszcze nie jest aż tak bardzo ostre, jak nie wiem, jakieś habanero czy coś, więc...
Czy Carolina Reaper, nie? To jest chyba ostre.
No jest, ale dobra, no jednak czuję to, ale im szybciej zjem, tym szybciej będę miał z głowy. Oho, koniec czasu, więc nie zdążyłem. Powiem wam, że jedząc tego zingera trochę się spociłem, dostałem kataru, ale ogólnie K F C, jeśli zrobicie zingera z jalapeno, to gwarantuję wam, że to będzie murowany sukces, bo ten burger jest tak dobry, Natalia, że ja sobie chyba serio będę kupował tą papryczkę jalapeno i dorzucał to niektórych rzeczy. Ale czas po raz pierwszy w dzisiejszym odcinku zakręcić kołem fortuny z ułatwieniami i utrudnieniami. Wymyśliłem właśnie innowacyjny sposób, jak zadecydujemy o tym, kto kręci pierwszy i Natalia poda jakąś liczbę.
Taką losową osobą.
Losową, no.
Yy, dwadzieścia cztery.
Liczba dwadzieścia cztery to liczba parzysta, więc Natalia, kręcisz ty, bo o, zrobiłem coś takiego. No dobra, w takim razie Natalia już zakręciła i Natalia, do następnego losowania musisz jeść tą samą kategorię co przeciwnik.
Czyli jak na razie nie mogę nic zjeść, bo ja już nie mam zingera.
E, no tak, no jak na razie nie możesz jeść tego co ja, bo ja widzowie sobie skończę zingerkę na spokojnie.
Znaczy w sumie mogłabym zjeść całą papryczkę jalapeno.
Tak, ją teoretycznie mogłabyś zjeść, no, tylko...
Ale ja poczekam do burgera. <laughs> Ja wolę poczekać, no.
A tak? Chociaż no, to jest napisane, że musisz jeść, ale nie no, chodzi o to, że albo jesz to co ja, albo po prostu nie jesz nic, nie? Masz taki wybór. W takim razie widzowie, uwaga, kończę tego zingera z jalapeno i...
I co następne, Karol? Bo ja też bym chciała coś zjeść.
Natalia, z racji tego, że mam już y, ostry posmak w buzi, otworzę coś, z czym ty będziesz miała bardzo duży problem, czyli Lay's Strong o smaku y, serowym i papryki cayenne.
I to są strongi, które są najbardziej ostre, prawda?
Dokładnie, Natalia. <laughs>
O, aż ciebie duszą, to ja się trochę boję.
Natalia otwiera tam już swoją paczkę, ale powiem wam, że mega śmieszne uczucie, bo jem te chipsy i w ogóle nie czuję ostrości, w sensie już mam, wiecie, i tak, tak ostro w buzi, że jedząc to, czuję się, jakbym jadł normalne chipsy, które nie są ostre. Pewnie zaraz, jak wiecie, przełknę parę razy, to przestanę czuć papryczkę, a zacznę czuć te chipsy, ale póki co jest totalny kozak.
Mi się wydaje, że ja pierwszy raz w życiu będę się cieszyła z tego, że jest pół paczki chipsów, a nie cała.
Ej, bez kitu, no właśnie, bo zawsze połowa to jest powietrze.
Są ostre, ale po tym jak testowaliśmy ostre rzeczy z naszego sklepu, to nie są aż tak ostre.
Bez kitów, to prawda, ja też tak Ja też teraz tak jem i mówię, kurde, jakieś takie lightowe te chipsy w miarę, w porównaniu z tymi ostrymi takisami czy coś naszymi, to... No właśnie.
Kotami, które jadłem, to one były o wiele ostrzejsze, więc chyba powinnam dać radę jednak.
Słuchajcie, zjadłem już ponad pół paczki tych chipsów, ale no musiałem wlać sobie jednak Arizonkę, bo jednak są delikatnie ostre i powiem wam, że nie bardzo już nawet pamiętam smak tej Arizony. Zaraz zobaczymy, jak ona smakuje, ale...
Ja jednak po dłuższym czasie też zmieniam zdanie i mówię, że jednak są trochę ostre.
Tak?
Że mi się czoło spociło.
Teoretycznie, Natalia, teraz będę pił Arizonę, więc jak ja ją piję, to ty nie możesz jeść, wiesz o tym?
Mhm.
Musisz dać sobie przerwę w momencie, gdy ja piję i możesz pić Arizonę, jeśli masz ochotę, ale raczej...
Wiesz co, nabiję się, bo jest mi trochę ostro.
Tak? Nie, to wiesz co, to ja zmieniam zdanie. To ja chyba jednak nie, <laughs> nie będę pił. Ja no, żartuję, aż taki chamski nie będę. Dobra, to po, ły, po łyczku Arizony i możemy wracać do tego, bo no i tak, widzowie, jest dla Natalii spora kara. Ej, powiem wam, że... Mmm, dobra ta Arizonka.
Dwa na dziesięć, ja nie lubię mega.
Natalia nie lubi, ale mi tam smakuje, więc w sumie Natalia, jak nie lubisz, to możemy jeszcze popić chwilę. W ogóle widzowie, spójrzcie na to, Natalii normalnie się spociło czoło od jedzenia tych chipsów, więc...
Mój organizm nie przyjmuje takich ostrych rzeczy.
No to Natalia bardzo mi przykro, bo jeszcze przez jakieś dziesięć minut będziemy je męczyli. Dobra widzowie, uwaga, no właśnie, w tym momencie minął czas, więc czas na moje zakręcenie. Z moim losowaniem musimy poczekać na Natalię, która aktualnie jest w toalecie, bo po tym ostrym, no musiała tam skoczyć. Mi, jak widzicie, prawie udało się zmęczyć te chipsy, zostało jeszcze trochę na dnie, więc zaraz to dokończę, ale no, tak jak mówię, najpierw czekamy na Natalię. No witamy ponownie, co tam przy, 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 przypaliło?
Dzień dobry. Tak, te chipsy są zdecydowanie za ostre dla mnie jednak.
E, poka pokaż, ile ci zostało.
Już niewiele, więc teraz zjem sobie coś innego, a je zmęczę później.
Zanim Natalia zje coś innego, to zobaczmy, co ja tym razem będę musiał robić, a mogę wymienić jedną rzecz z przeciwnikiem. Dobra, widzowie, ogólnie mam teraz mały dylemat, dlatego że jest problem, o, z tymi zadymiarzami. Ja generalnie nienawidzę truskawek.
Karol, ja je przyjmę z miłą chęcią.
No, no właśnie, to jest ten problem, że szkoda mi jest ich oddawać, bo nie ma ich zbyt wiele i ja wiem, że to dla was dziwne, nie? Że nie lubię truskawek, ale serio, lubię wszystko co truskawkowe poza truskawkami. No ale z drugiej strony nie, no one są zbyt łatwe do zjedzenia, bo jest ich mało i chyba, Natalia, oddam ci ten słonecznik, bo z nim będzie największy problem, a w zamian za to poproszę tego oto, proszę bardzo, trzy bita.
No już się delikatnie stresowałam, że zabierzesz mi tego Twixa, bo ja nigdy w życiu go nie jadam i chciałam posmakować. I tak, zapomniałeś o Arizonie, zapomniałeś o lodzie, którego mam w lodówce i właśnie ja sobie teraz go zjem.
My środy mamy, dobra, faktycznie o tym zapomniałem, ale trudno, niech będzie, ten trzy bit też jest okej. Ale zanim zjem tego trzy bita, to skończysz te chipsy, bo yy, zostało.
Ja sobie wzięłam tego loda i ja truskawkowe lody lubię tak średnio, one są takie mocno ofensywne. Chociaż Paweł lubi chyba wszystko co truskawkowe, bo mamy żelki, lody, truskawki.
No. Bez kitu, nie wiedziałem, że mamy tak lubi truskawkowe rzeczy.
Ja myślałam, że bardziej czekoladowe lubi, bo on na przykład brownie i takie ten.
No. Aha, to prawda, no to, że Jawor lubi ostre, to wiedział każdy, ale że truskawkowe, to jestem w szoku. Ale dobra, widzowie, kończę szybko te chipsy, bo mam już ochotę na coś słodkiego. No dobra, chipsy zjedzone, Natalii tutaj nie ma, bo poszło na kanapę, więc spokojnie. Ale czekajcie, trzeba zaktualizować moją listę i tak. Lay's Strong odznaczamy, e, Zingera odznaczamy, słonecznik mogę wykreślić w sumie. Słonecznik wykreślony, dopisałem jeszcze tego jednego trzy bita, tutaj mogę odznaczyć sobie Pepsi, Arizonę jeszcze piję, więc nie, papryczkę jalapeno odznaczam. Kurde, widzowie, w sumie mogę na nią wymienić, ale dobra, nieważne. Zjem sobie teraz tego trzy bita, bo no mam ochotę na czekoladę.
Jak Karol sobie oznaczał listę, to ja też odpaliłam swoją i nie wiem, jak to możliwe, ale ja mam zjedzoną dopiero jedną rzecz.
Tak, jedną rzecz.
Tylko Zingera.
Tylko, tylko jedną rzecz masz oznaczoną?
No mega Natalia ci idzie.
Bo ja wszystko zaczynam, a niczego nie skończyłam poza tym zingerem.
No właśnie, lód też, o, zaczęty, ale jeszcze nie skończony, więc ty go jedz, a ja idę po tego trzy bita. Ogólnie trzy bit to jest taki baton, który jest dosłownie od zawsze. Ja pamiętam, jak w podstawówce go jadłem nałogowo, bardzo lubiłem kiedyś trzy bita, ale jadłem go tyle, że chyba mi się przejadł i przez ostatnie parę lat, nie wiem, zjadłem go może raz. On jest bardzo dobry, ja nie wiem, czy ja go nie wiem czasami, Natalia, bo ja trzy bita bardzo lubiłem, lubię też ciasto trzy bit, więc...
Kończę loda. Rzecz.
No to już skończyła drugą rzecz, ale powiem wam, że po takim czasie trzy bit wchodzi jak złoto. No dobra, trzy bit zjedzony, więc moja ochota na słodkie już została zaspokojona. Natalia tutaj walczy ze słonecznikiem i... O, Natalia, życzę ci powodzenia. Właśnie dlatego ci go oddałem, żeby nie musieć robić tego, co ty teraz.
I właśnie dlatego chyba Paweł go nienawidzi.
Bez kitu, no, bo trzeba się z nim bawić, łuskać go i w ogóle, ale w międzyczasie jak Natalia łuska ten słonecznik, to ja pójdę wyłuskać co nieco w toalecie.
Jezu, ten słonecznik jest na maksa słony, aż mi się zachciało pić, więc wyzeruję sobie tą Pepsi i będę miała kolejną rzecz zaliczoną.
Dobra, wróciłem, widzę, przed czasem, jak widzicie, dziesięć sekund do losowania, Natalia! Uuu, ty, trochę ci ubyło tego słonecznika, ale teraz właśnie czas na kolejne losowanie.
Mhm.
W takim razie uwaga, Natalia zakręciła już kołem i Natalia, do następnego losowania możesz jeść tylko rzeczy z czekoladą.
Czyli w sumie po tym, jak zabrałeś mi trzy bita i po tym, jak zjadłam loda z czekoladą, bo tam była czekolada w dole i u góry, mogę zjeść tylko Twixa.
A, właśnie. No, na to wychodzi, więc życzę ci powodzenia, chociaż on wydaje mi się będzie ci smakował, nie? Bo Paweł...
Właśnie jestem mega ciekawa.
Paweł nie lubi połączenia, to była jego znienawidzona słodka rzecz, tak? On nie lubi połączenia właśnie słonego karmelu z czekoladą.
Nie no, jest spoko, ale nie jest to jakiś top baton moim zdaniem.
Okej. Skoro jednego trzy bita już zjadłem, to wiecie co? Zjem sobie od razu drugiego, bo on jest naprawdę dobry. Zrobiłem sobie miejsce, więc mogę go zmęczyć. Te truskawki ciągle tutaj leżą. Ja sobie zostawię chyba na sam koniec, bo nie wiem, jak będę miał odłóż jakąś rzecz czy coś, to od razu się ich pozbędę, ale jeśli nie uda się ich pozbyć, to zjem je na koniec, a póki co zajmę się tym trzy bitem, potem może tymi żelkami, mam jeszcze loda, więc no jest co robić.
Jak jadłam tego batona, to wypiłam sobie sporo Arizony i został mi już ostatni kawałek i uwaga, zaliczone.
Dobra, to już też mogę skończyć, bo czekałem specjalnie na Natalię, uwaga! Mm, mamy to.
Tylko Karol, ty możesz jeść, a ja nie mogę już nic zjeść w tym losowaniu.
I właśnie, mam szesnaście minut przewagi nad tobą, dobra, widzowie, ciśniemy.
Mhm.
Patrzę tak sobie na moją listę, zostały mi cztery, pięć rzeczy mi zostało, w tym niestety te żelki spaghettini, więc chyba wiecie co, otworzę sobie je, zjem trochę, żeby po prostu nie zostawiać wszystkiego naraz. Dobra, wyjąłem już wszystkie żelki z tej paczki, powiem wam, że no jest ich naprawdę sporo, ale kurde, że one mają już tyle kalorii, to powiem wam, że bym się nie spodziewał. Prawie osiemset kalorii w takiej paczce. Trudno, no jest jak jest, musimy jakoś sobie z tym poradzić. Zjadłem trochę, ale póki co wystarczy, bo powiem wam, że czuję już taki kwasek w buzi, że muszę przełamać czymś słodkim. Do losowania zostały dwie minuty, więc biorę szybko tego Twixa i Próbuję go jeszcze zjeść przed właśnie zakręceniem kołem fortuny. Ej, dobry on, szczególnie po tych żelkach. No i niestety widzowie, nie zdążyłem, został mi jeszcze kawałeczek tego Twixa, ale ja go dokończę po losowaniu i zaraz też Natalia będzie mogła z powrotem jeść. W takim razie uwaga, zakręciłem już kołem i do następnego losowania nie mogę pić. Okej, no jest to delikatne utrudnienie, ale wydaje mi się, że chyba jakoś dam radę. Ale wróciła też Natalia i o, no właśnie Natalia, powiedz, jak te truskawki smakują w porównaniu z innymi, bo ja nie będę miał porównania.
Myślę, że będą takie średnie, bo teraz nie jest sezon na truskawki jeszcze, nie? Takie w pełni.
Dobra, to czekajcie, zanim Natalia się tam dogrzebie do nich, to o, ja skończę Twixa.
Nie no, nawet spoko są, jestem w szoku.
Dobra?
Aha.
Nie zrażę się do nich?
Mam nadzieję, że się zrazisz i ich nie zjesz.
Nie no, widzowie, powiem wam, że ja nie mogę, totalnie nie mogę jeść truskawek, no ale zobaczymy, spróbuję za chwilę. Póki co odznaczam sobie tego Twixa i jak widzicie, jestem coraz bliżej wygranej. Słuchajcie, jednak trochę chce mi się pić, więc żeby oszukać organizm, no z racji tego, że pić nie mogę, to zjem sobie teraz tego truskawkowego loda i w sumie nie wiem, widzowie, czy jedząc tego loda nie będę sobie zagryzał truskawką, bo zrobię sobie wtedy taki deser i no trochę łatwiej chyba one mi wejdą.
Mi się udało zjeść już cztery truskawki i teraz męczę żelki truskawkowe. Mam już dosyć tych truskawek w dzisiejszym odcinku.
Widzowie, jesteście świadkami wiekopomnej chwili. Pierwszy raz od nie wiem ilu lat będę miał truskawkę w buzi, ale uwaga! To w sumie niezła.
No mówiłam ci, że truskawki są dobre. Ta i tak jest średnia, latem są o wiele lepsze.
Pamiętam, że kiedyś poszedłem do kumpla, jak jeszcze w Ostródzie mieszkałem, nie wiem, byłem w podstawówce chyba w drugiej klasie i tam spróbowałem tak niedobrą truskawkę, bo jego mama zrobiła z jakimś tam deserem czy coś.
I został ci taki uraz psychiczny.
Ale niezłe to jest w sumie. Takie normalne. Czy to tyle się je, czy więcej?
No jeszcze tak gryzka i będzie zaliczone. Ale takiego większego! <laughs> Co to było?
No dobra, widzowie, w takim razie, skoro te truskawki nie są już takie złe, to Natalia, ty już powoli chyba możesz zacząć godzić się z porażką.
Nie ma takiej opcji. Ja tutaj wcinam żelki, a potem jak zjem żelki, to wcinam sobie Big Maca razem z tym jalapeno.
Dobra, widzowie, powoli kończę tego loda, ale serio, jestem w szoku z tymi truskawkami. Zjadłem trzy, została mi jeszcze jedna, zaraz ją skończę, ale no nie myślałem, że tak łatwo mi z nimi pójdzie, serio. Ale tak czy inaczej, uwaga, lodzik zjedzony. Biorę tutaj ostatnią truskawę, wasze zdrówko. Ogólnie sam siebie chyba nadal nie będę jadł truskawek, ale jak kiedyś będzie trzeba, to nie będę widział problemu. No dobra, zjedzone. Odznaczam w takim razie rożka truskawkowego i te truskawki nieszczęsne. Natalia wychodzi na to, że została mi Arizona i żelki spaghetti, które mam na talerzyku.
Serio już tylko tyle, Karol?
Dalej wierzysz w to, że wygrasz?
Chyba już nie.
To chyba czas najwyższy, Natalia, żebyś...
Dało mi tyle słonecznika tutaj. Tam jeszcze jeden cały Big Mac, jalapeno.
Jezu, ja jeszcze, jeszcze chipsy, co jest grane?
Żelki.
Ty...
Chipsów, nie wiem. Ja cały czas jadłam dzisiaj praktycznie.
A tak, źle to chyba nigdy ci nie poszło i nawet jak będziesz miała na kole odłóż dwie rzeczy, to i tak w sumie ci to niewiele da.
Ale to przecież twój słonecznik, jakbyś go miał, to byś go mega długo jadł.
No, do tego ja wiedziałem, co robię, oddawając ci go, ale nieważne. Oddając, powiedziałem oddawając?
Chyba tak.
Ważne jest to, żebym teraz nie napił się Arizony, więc odkładam ją, bo nie mogę pić i idę spróbować zjeść te żelki, ale no raczej do losowania nie zdążę tego skończyć. Oho, jak widzicie, właśnie dzwoni minutnik, że koniec czasu. Ale uwaga widzowie, Natalia zakręciła kołem i to może być już decydujące losowanie. I Natalia, do następnego losowania ja wybieram, co, co musisz jeść. No generalnie nie będę ciebie już męczył, nie będę kazał ci jeść tego ostrego, bo to i tak nic nie da. I tak widzowie, na sto procent to wygram, bo zostało mi tylko to do zjedzenia. Ale wiesz co, ten słonecznik myślę, że możesz sobie jeszcze podłubać.
<laughs> Zanim ja skończę.
Podłubię sobie oglądając, jak jesz swoje ostatnie żelki i Arizonę. Zapomniałeś o niej.
Nie zapomniałem o niej, ja ją widzę tam, właśnie ja sobie ją wezmę, bo widzowie, bez picia ten kwasek strasznie blokuje gardło. Te żelki to będzie tylko formalność, uwaga! Są dobre, ale z każdym kolejnym żelkiem smakują mi coraz mniej, bo zjadłem ich już za dużo. Dobrze, mogę popijać, bo właśnie stanęły mi w gardle. Powiem wam, że połączenie słodkiej Arizony i kwaśnych żelków to nie jest najlepsze połączenie. Mamy to. Teraz jeszcze tylko dopijam Arizonę i łatwo, Natalia, z tobą. Odcineczek wygrany i zrewanżowałem się za ostatni film. czternaście minut przed końcem czasu odznaczyłem już Arizonę i odznaczam sobie ostatnią rzecz z mojego słoika, czyli te oto żelki spaghettini. Jeśli dotrwaliście tego momentu, dajcie znać, na ile w skali od jednego do dziesięciu oceniacie słoik Jawora i... Natalia, jak myślisz, spodoba się widzom? Chyba się spodoba taka seria, nie?
Myślę, że tak.
Czekoladę masz tutaj?
Czekoladę?
Nie wiem, czy co, jakiś karmel, <laughs> co, co...
Chciałam powiedzieć, że możecie pisać propozycje innych youtuberów, których słoik mamy zjeść w kolejnym odcinku.
Tak. No właśnie, piszcie koniecznie, strzelcie lajka, jeśli wam się podobało, subskrybujcie kanał, a póki co na tym się żegnamy. Trzymajcie się i miły.